Cześć, siemanko, z tej strony Polski Komik, a dzisiaj Terrari, czyli coś, co nie było mnie tam dawno na kanale. Wyszła wersja na telefon jeden cztery, dlatego nagrywam odcinek, więc przepraszam, jeżeli mnie nie będzie słychać, ale zaczynamy. Oczywiście wpiszcie w komentarzach, czy mam nagrywać więcej odcinków o, o lol, ale to zostało zmienione. Znaczy ja gram tylko na komputerze, ale widzę, że na... Czekajcie, chwilę, muszę przejść sobie ustawienia. Siekiera. Ostatni raz grałem w, w ogóle w Terrarii jest jakieś parę miesięcy temu. Widać, że nowe, ponieważ nie ściąłem żadnego drzewa, achievement, wszystko. O tak, tak, tak. Czekajcie, jak to się robi. A, tak się robi, atakowało. Zaraz coś jeszcze sprawdzę, bo to jest lekko zmodyfikowane Terraria dla nie, dla wiadomości, czyli chyba mam coś takiego, że... Nie, czekaj, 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 co to jest? Sport? Nie, jak to działało? A dobra. O, tak. Że mogę sobie zrobić nieskończoność itemu, więc... No, przepraszam za to, ale jakoś sobie tak porobię. To, to nie będzie takie po prostu przejściowe, ale będę tego rzadko korzystał, chyba że naprawdę będę potrzebował już, bo się będę wkurzał na przykład. Ale wiadomo, że to nie jest tak, że sobie będę brał rzeczy, po prostu jak, jak zdobędę jakąś rzecz, dopiero wtedy będę mógł tego używać. No bo innej opcji nie ma. Ja sobie pozabieram slajmy. Jeśli chcecie więcej Terrarii, piszcie w komentarzach. Oczywiście nikt nie pisze o mnie w komentarzach, a więc tak powiedziałem, można powiedzieć, powiedziałem to teore- czysto teoretycznie. No dobra, pójdźmy sobie zwiedzać. Jak zginę, to nic się nie stanie. Bym nagrywał na komputerze, od razu mówię. Gdyby nie to, że, że mam trochę dosyć słaby komputer, to po prostu będą ściny. Czekaj. A dobra, to, to zostało przecież naprawione, ten błąd, czy tam... No ale zobaczymy, jak ta, ta Terraria się przyjmie, czy w ogóle będziecie chcieli odcinków więcej. A my i widzimy się, jak coś będzie ciekawego. A wyłączyłem dźwięki z gry, pomoże po prostu tak, o, żeby z wami rozmawiać. No pamiętajcie, kom pomogło być nie słuchać mnie jak wcześniej, komentarz, jeżeli chcecie więcej. O kurde, o kurde, o kurde, po mnie. Run, komik run, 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 zapomniałem przecież tutaj one występują. Jeszcze się grałem kiedyś takie survival czy coś takiego. A.
O, oaza. Właśnie, muszę teraz coś... Właśnie, musimy coś sprawdzić. Bo wiem, że coś... A, musimy... Jak się zaraz to czekajcie chwilę. Jak na szybkiego sprawdzimy, czy to, to jest dostępne na tej wersji. Już patrzymy, gdzie to tylko było. Nie tutaj. O! Emotki są. Napiszcie mi w komentarzach, jeżeli ktoś wie, bo pamiętam, że było coś takiego, że można było sprawdzić, ile y, zombiaki wszystkie, jakie się widziało, czy tam coś takiego było w wersji na komputerze, ale a. Dobra, nic nie piszcie. Jak widzę, tutaj jest to, więc... Bo jak mówiłem, to jest moje pierwsze spotkanie się z tą wersją. Więc pamiętam, dobra. To sobie postawię domek, tak na szybkiego. Albo wiecie, to domkiem się zajmę poza odcinkiem, bo to będzie nieciekawe. A my się widzimy, jak będzie coś ciekawego. Oj. Oj. Crimson. Niestety takie mi gra wybrała. Najgorsze, co mogło... Mm. Loot all. Już myślałem, że chciałem powiedzieć, że już zginąłem, ale nie zginąłem. A tu będę wam nadawał na bieżąco, bo to może być ciekawe rzeczy. Jak go za później sprawdziłem, co dostałem. O, no to fajnie, będę miał dużo altarów do niszczenia. Na razie nadzieję, że żadnego z potworów nie spotkam, a przynajmniej w jak najszybszym czasie. Jak najbliższym czasie. Ponieważ chcę na spokojnie sobie polutować. Heh. Heh, heh. Na szczęście to nie jest na przykład, że to jest, że jak umrę, to koniec gry, więc tutaj sobie pozwolę na takie małe... Dobra, wyszliśmy najprawdopodobniej... Albo dobra, przegraliśmy przecież. Oj, za dużo postawiłem. A dobra. Dobrze, że nie będę na mnie nakładać losowego efektu, bo to nie jest ten... Yy, bo gram na normalnym trybie przetrwania, jakby co. Żeby sobie na przypo przypomnieć, jak się w to grało. Aha, poczekajcie.
No dobra, poczekajcie się, gdzieś jeszcze dokopię. Tutaj spadłem z wysokości, dodatkowo mnie jeszcze zabi zabiła pirania w wodzie, więc... Poczekajcie, my pójdziemy jeszcze gdzieś indziej. Na, na pustynię. Szybkiego pokażę, to dostałem z itemy. To mi się przyda, to akcesorium. Equim. Bo jak wiecie, do czego to służy, czekaj, do czego to służyło. A. Mogę być trochę wyższy, więc... No, więc mogę wyżej skoczyć, więc poczekajcie, widzimy się zaraz. Dobra, rewanż. Kurde, to ma słaby ten. A dobra, uciekam. Chill z tym. To fajnie. To fajnie. Niezmiernie się cieszę. Po prostu umieram z radości. O, mój, mój brat ma katar. No i robię moją strategię, pokonuję jednego, drugiego. Jeszcze pokonam mrówkę. Czy ja ją tak nazywam, bo mój kolega tak ją nazwał, ale to nie wiem, co to jest dokładnie. A my się widzimy znowu, jak będzie coś ciekawego. Dobra, dobra, tego uciekam szybko, tam były slajmy. Uff. Ale teraz mi zlaguje trochę, więc... Co tam jest? O, parasolka! Nie no, większego chyba szczęścia nie mogłem dostać. A ten etap na zwiedzanie jaskiń. Mogłem dostać brak walki z tym. Zapomniałem dać tego, ale zaskoczyłem tutaj, zacząłem walczyć z nimi i prawie pokonałem, ale przegrałem. A napiszcie noc, więc ja szybko zbuduję domek i wam pokażę efekt końcowy. No i ja się żegnam się z wami, jeszcze zapomniałem coś dopowiedzieć. I to jest ten domek. Czekajcie, też sobie dosiądę do niego. Dobra, ja się żegnam się z wami. Cześć, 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 cześć.